Wracamy do ważnego tematu, który jest drugą stroną medalu naszej poprzedniej rozmowy. Mówiliśmy o tym, jak przyjmować jego emocje, a teraz czas na kluczową umiejętność, jak w sposób, który buduje, a nie niszczy, komunikować swoje własne potrzeby, wartości i pragnienia. Bo oto paradoks, w który wpadamy, gdy związek trwa już długo. Zaczynamy wierzyć w mit telepatii. Wydaje nam się, że skoro jesteśmy razem tyle lat, to on po prostu musi wiedzieć, musi czuć, co jest dla mnie ważne, co lubię, czego potrzebuję i kiedy tego nie robi, nie daje, nie mówi, rodzi się w nas cicha, toksyczna lawina. Rozczarowanie, frustracja, a w końcu złość. Złość na to, że on nie spełnia oczekiwań, o których tak naprawdę nigdy wyraźnie nie rozmawialiśmy. To jest klasyczny objaw emocjonalnego zlania, gdzie kończę ja, a zaczyna on. Przestaje być jasne. Myślimy, przecież to oczywiste, ale dla niego wcale nie musi tak być. On nie mieszka w twojej głowie. Przejdźmy dalej, bo temat jest naprawdę bardzo interesujący. Więc jak to robić? Jak mówić o sobie bez robienia wykładu, bez stawiania żądań i bez pretensji? Klucz leży w komentowaniu świata, a nie atakowaniu partnera. To jest delikatna, ale potężna różnica. Twoim najlepszym sojusznikiem staje się codzienność, otaczająca was rzeczywistość. Wyobraźcie sobie, że wasze potrzeby i wartości to światło, a filmy, piosenki, artykuły, sytuacje u przyjaciół to są przysłowiowe soczewki. Przez nie możecie to światło skierować i pokazać bez świerzenia prosto w oczy. Oto jak to działa w praktyce. Przy okazji filmu, serialu oglądacie razem scenę, w której para planuje wakacje. Możesz powiedzieć, wiesz, ja bym w tym momencie totalnie wybrała spokojny trekking w górach, a nie pięciogwiazdkowy hotel all inclusive. Dla mnie to spotkanie z naturą daje więcej niż najwygodniejszy leżak. Nie mówisz, ty zawsze wybierasz te hotele, a ja chcę w góry. Mówisz o sobie w kontekście fikcyjnej historii. Przy okazji piosenki leci utwór o materialnych zdobyczach.
Możesz na przykład skomentować: ciekawe, dla mnie słowa mam wszystko nigdy nie będą brzmiały prawdziwie, jeśli wszystko nie będzie obejmowało czasu wolnego na rozmowy. Dla mnie czas to luksus. To nie jest atak na jego pracowitość, to jest deklaracja twojej wartości. Przy okazji historii znajomych opowiadasz: słyszałam, że Asia i Krzysiek zrezygnowali z dużego mieszkania, żeby wynająć mniejsze, ale bliżej parku. I Asia mówiła, że to była najlepsza decyzja, bo teraz każdy wieczór spędzają na spacerze. Myślisz, że to możliwe, żeby przestrzeń na zewnątrz była ważniejsza niż ta wewnątrz? Otwierasz temat wartości, czas na świeżym powietrzu, jakość życia kontra prestiż, przez pryzmat cudzej historii, przy okazji artykułu bloga. Pokazujesz mu na telefonie: patrz, trafiłam na ten tekst o dbaniu o formę po czterdziestce. Dla mnie to niesamowicie inspirujące, to, że człowiek aktywnie inwestuje w swoje zdrowie i energię, uważam za jedną z największych oznak szacunku do siebie i do partnera też. W ten sposób podnosisz temat zdrowia i dbania o siebie, nie mówiąc, musisz w końcu zacząć ćwiczyć. Swoją drogą również jestem po czterdziestce, bo mam już czterdzieści pięć lat, właściwie dwudziestego czwartego czerwca tyle skończę i też się wzięłam za ćwiczenia. I teraz uwaga na krytyczny błąd. Nie używaj tej metody, by wprowadzać temat jego problemów. To jest broń obosieczna. Jeśli masz partnera, który na przykład ma niską samoocenę i unika sportu, nie komentuj artykułu o męskiej sile i sporcie pytaniem: myślisz, że to prawda? To będzie odebrano jak atak, zawstydzenie. Temat istniejących wrażliwych problemów rozwiązujecie wprost, z troską, być może z pomocą specjalisty. Ta metoda przez soczewkę służy do pokazywania Twojego świata wartości i uniwersalnych preferencji, a nie do naprawiania jego niedoskonałości. Chodzi o to, by odzwierciedlać rzeczywistość przez pryzmat swoich potrzeb.
Gdy oglądacie razem program o architekturze, mów, co w, w designie ciebie porusza. Gdy słyszycie o czyjejś podróży, dziel się tym, co w podróżowaniu jest dla ciebie esencją. Dlaczego to działa? Bo on wtedy nie czuje się atakowany. To nie jest o nim. Uczy się twojego wewnętrznego kodu. Podświadomie zbiera informacje, aha, dla niej ważna jest natura, ona ceni spontaniczność, dla niej jakość czasu jest kluczowa. Dostaje mapę i kiedy później będzie chciał cię zaskoczyć, sprawić przyjemność, podjąć wspólną decyzję, będzie miał tysiąc małych wskazówek, które od ciebie usłyszał przy okazji. To jest komunikacja, która nie dzieli, a wzbogaca. Zamiast milczeć i się złościć, że nie zgadł, aktywnie, ale bez presji malujesz przed nim obraz tego, kim jesteś i co cię stanowi. Pamiętajcie, on nie jest jasnowidzem. Jesteś jego najlepszym przewodnikiem po sobie, a świat dookoła jest pełen doskonałych pretekstów, by ten przewodnik zacząć pisać. To jedna z najcenniejszych lekcji w module drugim. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć, jakie twoje podstawowe wartości i potrzeby są najsilniejsze, co ułatwi ci ich komunikowanie i jak twoja energia z daty urodzenia wpływa na to, w jaki sposób najłatwiej je wyrażać, zostaw w komentarzu datę urodzenia. Przyjrzymy się temu. Dajcie znać, czy taka pośrednia komunikacja przychodzi Wam naturalnie, czy raczej jest to dla Was wyzwanie. Do usłyszenia.